Niko Puhakka. Drodzy Państwo, jest drobne wahnięcie, jeśli chodzi o strój zawodnika, a więc powtórzymy to ważenie już po konferencji, ale wszystko wydaje się być w porządku. 200 gram różnicy to jest jak najbardziej waga t-shirt. Kolejny zawodnik. Powitajmy gorąco zawodnik KSW Team, Maciej Highlander Górski. Waga Macieja 69 800. Maciej Górski, Niko Puhakka, finał KSW 14. Waga lekka.
A ty byś się nie bał?